W poprzednim odcinku pokazywałem, jak posortować dane od lewej do prawej strony i ten sposób, który tam pokazałem, był znacznie przekombinowany. Chyba miałem jakieś zaćmienie. W komentarzu pod tym filmem Mariusz Marcinkowski zapytał, czy nie można byłoby tego zrobić prostszym, bardziej oczywistym sposobem. Oczywiście można, Mariusz, masz rację. Tamten film przyciąłem i dałem odnośnik do tego. Spójrz, co można zrobić. Można, zanim posortujemy tę listę, dodać nad pierwszym wierszem tej listy kolejne numery. Więc wpisałem jedynkę, dwójkę, przeciągam do końca w prawą stronę. Ten wiersz jest po to, aby mieć możliwość powrotu do oryginalnej kolejności. Teraz umieszczam kursor wewnątrz moich danych, klikam w kartę dane, w polecenie sortuj, w przycisk opcje i upewniam się, że sortowanie jest od lewej do prawej. Klikam OK. Teraz wybieram wiersz, według którego chciałbym posortować. Te oryginalne tytuły kolumn są w wierszu drugim obecnie, w tym zaznaczonym obszarze, więc wybrałem wiersz drugi, klikam OK i pięknie lista ustawia mi się w kolejności rosnącej według nagłówków, według tytułów kolumn. Jeżeli chciałbym teraz wrócić do oryginalnej kolejności, robię analogiczną operację. Wchodzę również do sortuj, tylko tym razem posortuję według wiersza pierwszego, w którym miałem tę oryginalną kolejność. <laughs> Nie wiem, dlaczego w poprzednim odcinku tak przekombinowałem, ale od tego ma się widzów i subskrybentów, żeby w komentarzach dawali znać o łatwiejszych i szybszych sposobach. Dzięki, Mariusz, za tę uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.